Serdecznie witam wszystkie koziorożce dzisiaj na czytaniu grudniowym. Kochani, przeleciał nam ten rok. Dziękuję za to, że byliście ze mną, jesteście i mam nadzieję, że ze mną nadal będziecie. Zapraszam na czytania prywatne. Mamy nowy rok, możemy podejrzeć, co tam Wam nowego przyniesie to życie w tym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. W uczuciach, w pracy, w finansach, czy po prostu ogólnie. Namiary na mnie macie. E, także, e, zapraszam do kontaktu, czy po prostu piszcie, e, w wiadomości. Możemy się umówić. I tak powracając, co tu karty Wam pokazują. Jakieś sprawy urzędowe możecie koziorożce jeszcze załatwiać lub one się dopiero pojawią i będą też skutkowały takim zas-, załatwianiem jeszcze na ten nowy rok. Coś tu urzędowego, to może być przy domu, przy pracy. No, pokazuje się w każdym bądź razie, to może być urząd, to może być sąd, to może być, nie wiem, jakiś, jakiś inny urząd i tutaj jakieś, hmm, możecie mieć odczucie, że to jest problem, którego nie przejdziecie, e, który nie ma wyjścia, e, z tej sytuacji, ale ono jest. Wystarczy trochę czasu i to wszystko się dobrze poukłada. Więc jeśli jesteście w takiej sytuacji, to ja myślę, że ten nowy rok przyniesie Wam rozwiązanie tych problemów, a jeśli taki problem się pojawi, również a myślę, że z początkiem roku to wszystko się świetnie poukłada. Praca, praca, jeszcze raz praca. No i tu tą pracą możecie koziorożce być po prostu zmęczeni, może za dużo na siebie wzięliście, może za dużo, nie wiem, pracodawca na Was zwala tych obowiązków pracy, wszyscy, y, wszyscy robią to samo, mają y, za to samo pieniądze, ale Wy robicie gdzieś więcej, tak? Więc ten odpoczynek Wam się przyda. Uważajcie też na zdrowie, bo możecie gdzieś tutaj, nie ma dużych problemów zdrowotnych, aczkolwiek coś się może przydarzyć i trzeba będzie to sobie odleżeć, wyleczyć i dojść do sprawności. No ale jak jesteście też tak przemęczeni jakimiś sytuacjami, to po prostu może będziecie chcieli poprzebywać sami ze sobą, aby wszyscy dali Wam święty spokój, bo Wy wykorzystacie te święta do tego, aby po prostu się zregenerować, odpocząć i, i, i naładować bateryjki. Jakieś fajne wiadomości bliżej końca grudnia Was czekają i tu będziecie z nich zadowoleni. Być może ktoś do Was przyjedzie, być może ktoś się odezwie, taki ktoś, kogo dawno nie widzieliście i z miłą chęcią wejdziecie, odnowicie tą znajomość, czy wejdziecie w tą relację. Single. No i tu single tak bardziej się skupiają na jakichś swoich sprawach, swoich przydomowych, tak? Możecie, nie wiem, jakieś remonty odkładać tutaj na coś, kombinować, aby te pieniądze złożyć, także jesteście zajęci mm, gromadzeniem środków na jakiś cel, który sobie tam zamarzyliście. No i ta praca też Was ciąży niestety i to wszystko ma taki efekt, że no, nie rozglądacie się tak za tym partnerem, za tym wszystkim. Być może te relacje, w których byliście, te znajomości, które gdzieś do Was przychodzą, no one nie są takie, jak być powinny, tak? I to wszystko Was już, cią- już ciąży. Szukacie, szukacie i jak już macie mm, taką... E, Myślicie, że znaleźliście, że to jest to, to się okazuje, że to nie jest to, to jest następny ściemniacz czy, czy ściemniora, y, która Was po prostu rani. Tu też uważajcie, bo ten grudzień może być przez tego typu osoby wykorzystany właśnie do takiej manipulacji. Właśnie ze względu na to, że w grudniu no fajnie się łączyć w te pary, no bo to jest okres świąteczny, taka magia wszystkim towarzyszy i tu no też na polowanie właśnie wychodzą te elementy, które niekoniecznie nie są w związku, ale no są, no są, tylko chcą skoczyć sobie gdzieś na bok, yy, chcą komuś narobić nadziei, chcą sami siebie przez to dowartościować, chociaż to jest strasznie głupie według mnie, bo jeśli ktoś musi się dowartościować przez pryzmat y, ranienia drugiej osoby, to to nie jest fajne, to co to jest za człowiek. Y, więc bądźcie tutaj ostrożni w tych waszych, y, waszych znajomościach. Ja myślę, że tu nowy rok Wam przyniesie coś nowego. Otwiera się taka brama dla Was, że tu możecie wchodzić w stałe właśnie związki. W każdym bądź razie ktoś do takich stałych związków może się pokazywać. Związki stałe. No tutaj uroczystość, zabawa, spotkanie w gronie znajomych, przyjaciół. Możecie wyjeżdżać, ktoś do Was może przyjeżdżać, możecie po prostu się spotykać tu i organizować chociażby święta czy y, Sylwester. I to jest bardzo, bardzo miło spędzony czas. Jeśli pary co niektóre, które y, jakby mieszkały ze sobą, były ze, ze sobą, a nie weszły jeszcze na ten wyższy level, czyli nie zawarły związków małżeńskich, taka możliwość tutaj się pojawia, że możecie być skłonni do tego, aby już legalizować sobie ten związek lub też będziecie uczestniczyć w takiej legalizacji związku. E, troszkę takiego rozczarowania ym, tym wszystkim, jak już jesteście w takich długoletnich związkach, może być tak, że jesteście przemęczone, szczególnie dziewczyny, tą pracą, no wiadomo, że to jest grudzień, tu jest dużo pracy, dużo się dzieje i chciałybyście, aby ten wasz partner wam po prostu pomógł. No a on tak stoi trochę i rządzi, ma się za takiego macho, który właśnie przychodzi i, i jest zmęczony pracą i za bardzo się tam nie udziela w tym domu, nie wiem, chociażby przy dzieciach, czy przy przygotowaniach. No i tu Wam może to ciążyć, będziecie próbowały w jakiś sposób z tego wybrnąć. No najlepiej jest rozmawiać, tak, no wiecie jak to jest, jak się utarło już jakiś schemat, to ludzie się do tego przyzwyczajają. Teraz jeśli żyjecie z partnerem tak od początku, trudno jest e, jakieś zmiany tu wprowadzić, bo, bo oni nie są chętni wtedy na zmiany. Najlepiej te zmiany wprowadzić od początku, czyli będzie tak, tylko wy się boicie, dziewczyny, że jeśli wy zażądacie czegoś od samego początku, to ta osoba odejdzie, to on z wami nie będzie. No to niech nie będzie, no tak naprawdę nie będzie was tam gdzieś docierał przez cały czas. No i mogliście Właśnie wejść w takie związki z tą myślą, że będzie inaczej, że to się jakoś poukłada, że to z czasem i tak dalej, i tak dalej. A teraz przychodzi czas, że to się nie chce nijak ułożyć. On jest przyzwyczajony do tego swojego panowania nad wszystkim, no i nie jest chętny do zmian. I to jest jedyna taka rzecz, która może niestety Was, no, rozczarowywać. Ale poza tym myślę, że to będzie udany miesiąc, taki właśnie miesiąc, gdzie dużo energii pozytywnej do Was przyjdzie, dużo szczęścia, dużo zadowolenia. Może wykorzystajcie właśnie ten czas, aby w jakiś sposób dotrzeć do tego partnera. Ja wiem, że oni nie są skłonni do rozmów, ale może się uda. No może go ten mm, magiczny czas y, tam poniesie i, i troszkę zmieni te swoje podejście do, do Was i do związku. Praca i finanse. Tu finansowo zyski, także tu będziecie zadowoleni z tych zysków, z tego, co posiadacie. Nawet możecie gdzieś planować wydatek na coś. To jest to, co mi się u góry pokazało, czyli coś możecie, nie wiem, jakieś zakupy robić do domu, nie wiem, jakieś remonty, coś tu Wam się takiego za, zaświeci i będziecie właśnie ten plan wdrażali w życie. Dodatkowo właśnie też, no to jest to, co u góry właśnie mam, albo Wy będziecie organizować sobie jakieś takie uroczystość związkową, albo w takiej uroczystości będziecie brali udział. Praca męcząca. Jesteście już zmęczeni, jest koniec roku, potrzebujecie oddechu, potrzebujecie odpoczynku, no ale pracować trzeba. Co niektórzy z Was mogą pracować na dodatkowym etacie, gdzieś tam szukać a, takiego dorobienia e, czy zaszczyku dodatkowych, dodatkowych pieniędzy. Osoby, które szukają pracy, ja bardziej bym powiedziała, że początek i koniec roku, już tak z nowym rokiem, tu macie większą możliwość na znalezienie tej pracy, no bo to jest ten okres świąteczny, to też będzie problem, aby coś konkretnego znaleźć. Jeśli chodzi o kartę rady, to jest nowa droga. Gdzieś ta nowa droga się przed Wami otwiera w każdej kwestii, czy to zawodowej, czy to uczuciowej. Także to, co powiedziałam do singli, jeszcze trochę i, i myślę, że tam coś do Was przyjdzie, coś nowego, że Wy wchodzicie w tą nową, fajną energię, być może tego właśnie dwa tysiące dwudziestego piątego roku i on ze sobą przyniesie Wam dużo zmian, dużo nowych e, znajomości, które tak naprawdę mogą się okazać całkiem, całkiem korzystnie, korzystne. Aniołeczki, to może być ten jedyny. Już poznałaś partnera, którego e, poszukujesz. Zobaczcie, więc rozejrzyjcie się też nad tym, czy koło Was nie kręci się już ktoś, kto się nadaje do tego związku. Być może to jest ktoś z przeszłości, być może wtedy na jakimś etapie nie mógł wejść, czy nie mogła wejść w ten związek.
Teraz będzie taka możliwość, yy, a może to jest to, co będzie chciało odnowić z Wami ten, ten kontakt. Tylko mówię, tu bądźcie bardzo ostrożni, dlatego że abyście nie dali się nabrać komuś, kto po prostu wraca, odchodzi, wraca, odchodzi i nic z tego nie wychodzi. Jeśli tam było jedno potknięcie, to możecie zaryzykować, ale jeśli ktoś Wam notorycznie coś, coś odpierdziela, to lepiej nie, bo jest więcej niż pewne, że zrobi to samo i przestańcie ich w końcu tłumaczyć, że on miał ciężki czas, że on psychicznie nie mógł i tak dalej. Jeśli facet się zakocha, to góry przyniesie i będzie. Proste. Nie ma tłumaczenia. Tak samo jest z kobietami. My jak się zakochamy, to my te problemy chcemy rozwiązywać wspólnie. Tak samo jest z mężczyznami. Nie tłumaczcie, ale rozejrzyjcie się dobrze. Może ta osoba jest, tylko wy nie patrzycie na nią czy na niego jako na osobę do związku. A szkoda, bo taka może. Czasami ta wasza miłość się różni od waszych wyobrażeń. To nie znaczy, że będzie gorsza i to nie znaczy, że będzie nieszczęśliwa, tylko po prostu się różni. Ale jak w to wejdziecie, okaże się, że to jest to, co, czego szukaliście przez całe życie. Ja Wam życzę wszystkiego najlepszego na te święta, na Nowy Rok i do usłyszenia w nowym roku. Pozdrawiam.